Teraz jest niestety epidemia koronawirusa, ale nawet w tym czasie można w domu ćwiczyć. Dzisiejsza lekcja zdalna, którą poprowadzę, dotyczyć będzie wychowania fizycznego. Bardzo fajnie jest wykonywać proste ćwiczenia, jeśli ma się ochotę i się chce. Zaprezentuję takie różne ćwiczonka fajne. Moją aktywność fizyczną teraz przejawię na pięknym kocyku. Warto ćwiczyć i dbać o swoje zdrowie. Zdrówko jest bardzo ważne, prawda? Koniec transmisji.